Fascynujące jest życie. Myślę, że świat i czas, w jakim wszystko się kręci, przyspieszyły tak, że przekracza to zdecydowanie naturalne, wrodzone zdolności ludzkiego mózgu do tego, żeby się adaptować do zmian w czasie rzeczywistym, rejestrować i interpretować wszystkie bodźce w pełni, zupełnie bezstratnie, jeśli mówimy o współczesnym człowieku. Dane z internetu wskazują, że statystycznie przeciętny konsument mediów ekranowych poświęca na nie około 6 godzin i 45 minut dziennie. Istna smażalnia mózgów. Wszystko jest ciekawe i wszystkiego jest o wiele za dużo, by móc obejrzeć wszystko. A perspektywa bycia opłacanym twórcą staje się tak atrakcyjna, że podaż materiałów zawsze będzie przekraczać możliwy popyt. Choć to niesamowite, opiera się to głównie na monetyzacji hipnozy.